No więc siemano, witajcie, z tej strony Hubert, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na tym kanale. E, w dzisiejszym vlogu uprawa pod ziemniaki. E, i, i, i... W sensie, to jest tak, dostałem zadanie od wujka, żeby uprawić to pole i tamto pod tymi drzewami i na tych polach zrobić grządki. Więc teoretycznie uprawa pod ziemniaki, nie? Także zobaczymy, jak to będzie szło. Czekaj, tu też kurwa. Chuj, całość uprawiam. Tu ja próbuję pod górę atakować. No. No trochę jest mokro. W sensie mokro, no mokro i ciężko ma. Ale tam delikatnie zruszymy, potem na dół się przejedzie jeszcze raz. No i będzie luksus, tak? Będzie luksus, kurwa, o, panie Stasiu. Żeby tylko zaraz topy nie było, nie? No, tu z góreczki to będzie szło aż miło, tak mi się wydaje bynajmniej. Tutaj trzeba porównać trochę. Bo tu taka bruzda się zrobiła dziwna. Matko kochano. Także dzisiaj też u babci byłem swojej. Tam też jej pouprawiać pod ziemniaki. Yy, tylko że tam będą już sadzone sadzarką normalnie. Yy, więc, więc zobaczymy, kiedy to będziemy sadzić. Dzisiaj mamy szesnasty kwiecień chyba. Także jeszcze jakbyśmy to przed świętami ogarnęli, na przykład jutro, to by było elegancko, ale no zobaczymy jak, jak to będzie, czy będzie w ogóle dostępna sadzarka.
O. Kurwa, nawet na blokadzie przysiadł. O, już dinozaury przyleciały. Heh. Coś tam trzeba dogrzebać. Nie no, z góry jak jedziemy na tym, na prędkości, to jest okej. O kurwa mać. No ale przynajmniej trochę porównało. O, jak widzicie, owiec u wujka rośnie. Ja może też tam jak będę u siebie, to pokażę wam, jak owiec wygląda, bo naprawdę jest ładnie. Także co, no trochę vlogów nie było dawno. No ale no niestety no nie ma co nagrywać jak na razie. Teraz najbliższą akcją no to będą opryski i nawozy na owies, a później no to ino sianokosy chyba. Ale ja tutaj powoli dogaduję jakieś dogrywki, nasz dogrywki, nagrywki znajomego. Także naprawdę będą klasyczki na kanale, klasyczki. Ue. Trzeba tu trochę poprzepychać tę ziemię, bo to kurwa. No tak to jest właśnie na tej glinie, to to kurde mol. Jest jak jest, nie? No co ja poradzę.
Powiem wam, że dzisiaj jest taka lampa, e. Ale dajcie spokój. Jutro, czyli w czwartek, ma być podobno dwadzieścia siedem stopni, nie? Nie chce mi się w to wierzyć troszkę. No bo jednak żyjemy w Polsce, a nie kurwa w jakiejś słonecznej, słonecznej Italii. Ale no zobaczymy, co to będzie, nie? Dobra, tu już jest w miarę okej. Okay. No i widzimy, kurwa. Ja pierdzielę. Ale żeby nawet z górki się kopać, to jest dopiero wyzwanie, nie? Ciekawe, kiedy sąsiad będzie chciał uprawiać. O tam o, za tą łąką. Bo tam też trzeba będą zimioki sadzić, kurwa, o. Wujek chyba nawet nie wie, że przyjechałem jeszcze. Bo przyjechałem sobie od tamtej strony, nie tutaj. Też w sumie zależy, co on robi, nie? A. Powiem tak, no jest ciekawie, nie? Jest ciekawie. Dobra, chuj, jedziemy tędy. Nie będziemy tak się męczyć też. Pod górę. Także dzisiaj taka w sumie spontaniczna robota wyszła, bo też nie wiedziałem, że coś w ogóle będę w polu robił. Miałem robić w garażu. A wyszło, że jeszcze w polu muszę robić.
Ale to na spokojnie, dopiero mamy godzinkę tam czternastą. Dzisiaj też mam mieć klienta yy, na siewnik. Oczywiście już było trzech klientów, ale <laughs> żaden się nie zdecydował. Kurwa, tu jestem przechył jebany, ja pierdolę. Dobra, żyjemy. <laughs> Tutaj trochę lepsza ziemia. Tutaj o, elegancko idzie. O kurwa. Ale powiem wam, że nawet kurde robię już trzecie pole po orce zimowej w sumie. Eee, i, i, I nawet kurde to idzie tym kultywatorem, nie? Nie wiem, w tym roku jakoś to ładnie wszystko się uprawia. Także póki co chyba nie będę tych zębów wymieniał. Ale to zobaczymy w przyszłości, co to będzie, nie? Dobra, także na razie ja się wyłączam. I zobaczymy, albo pojadę jeszcze tam do sąsiada, jak będzie chciał. Albo tutaj będę grządki robił, jeszcze muszę tam sobie skoczyć, pod te drzewa uprawić. I widzimy się przy robieniu grządek, także do zobaczenia. No a więc witam w drugiej części tego vloga. Ja już tam mam pouprawiane. Także teraz lecimy z grządkami. No tam szybka akcja raczej będzie. Tutaj jakby w dwie strony można było robić. No, to by nie było źle. No ale pod górę to ciężko będzie, bo się będzie grzebał. Więc to, to, to się nie opłaca tak robić. Także tam sobie zrobimy te grządeczki na spokojnie. I po robocie będzie. O kurwa. Kręć Mariusz, kręć. No tutaj tak średnio te grządki robić, bo to, to, to kurwa widzicie, jakie gliniasta ziemia. No ale co?
Jak każą, tak robimy. Coś i to w miarę rzeźbi, ale to... Ogólnie tutaj właśnie te pierwsze, takie pierwsze dwa przejazdy yy, to były posadzone truskawki, się dowiedziałem. Yy, więc już teraz truskawek tutaj nie ma. <laughs> Także truskawki były i truskawek nie ma. No ale co, zapomniałem o tym w sumie. A nawet nie wiedziałem, że wujek je posadził. Myślałem, że tam nic nie ma. A jak się okazało, były. <laughs> No ale teraz to już trudno. Teraz to już nic nie zrobimy. Krokodylo. Która to? piętnasta prawie. Bez kolejki. Płacę, cześć i dzięki. Troszkę sobie przespał, tutaj będzie lepiej się robiło. Tu jest taka ziemia bardziej puszysta niż taka gliniasta. Zapija. Suarez nie pija. Także akurat będziecie mieli odcineczek w niedzielkę, święta. Także tutaj w sumie ja jestem jeszcze no, przed świętami, ale że wy to oglądacie na święta. Więc życzę wam wszystkiego dobrego w te święta. Smacznego jajka i mokrego dyngusa ogółem. <laughs> Nie, tak szczerze to nie przepadam z tymi świętami wielkanocnymi. Bardziej wolę Boże Narodzenie niż ten, niż te święta, bo no na tych świętach nie ma takiego klimatu jak na Boże, jak na Boże Narodzenie. Wtedy jest elegancko, nie? A teraz to tak. Są, bo są i tyle, nie?
Ale powiem wam, jak tak wiaterek zawieje przez kabinę, ojejku, zbawienie, nie? Bo tu jest taka lampa, że wysiedzieć nie da. No ale lepiej, żeby było tak i ciepło, niż żeby śnieg napier... no. A i końcowo nie byłem u sąsiada wprawiać. Nie chcę, nie chciał, więc nic na siłę, wszystko młotkiem. <laughs> Także tak to wygląda właśnie. O cholera. Panie łapie, cholera jasna. O, tu kurki dalej sobie grzebią. Coś ich tam szukają. Ciekawe, czy nagrywanie włączyłem. Chyba jo. Hm. O. Wujek kierownik stoi, nadzoruje pracę. O la la, o la la, o la la. Ja nie wiem, jak takie coś można sadzić, nie? No ale w sumie co mi tam. Ja pierdolę. Pa, pa, para, pa, para, pa. No co, no wujek jakoś nie jest przekonany do sadzenia sadzarką, więc sadzi ręcznie. <laughs> Mówi, że to za głęboko, że to tamto, to nie wyjdzie. A to takie, wiecie, takie gadanie, nie? Takie gadanie typowe. No ale jest jak jest, nie? Jest jak jest, lepiej nie będzie. W sensie lepiej może być, byleby gorzej nie było. <laughs> Powiem wam teraz, że teraz to już mam taki fajrant. Ogólnie dwudziestego piątego mam zakończenie roku. Yy, piąty, szósty, siódmy chyba matury. I tak o. Jest telefon, nie? W końcu kończymy ten pierdolnik, bo to już masakra. Osiem podstawówki. Tu pięć techników. No kurwa, mać, ile można się uczyć? Ja tam żadnym magistrem inżynierem nie planuję zostać, więc ja to kończę, nie? <laughs> Kurwa. A jak ktoś ma takie chęci, żeby się uczyć, niech się uczy, ja tam nie bronię. A jeszcze z dwa razy przejadymy i mamy zrobione. No taka nietypowa akcja w sumie, no bo jeszcze się nie spotkałem na YouTube, żeby ktoś właśnie robił takie grządki typowe yy, pod ziemioki. Każdy już tam raczej sadzarka, sadzarka czy coś. Także no, może się ogólnie napisać w komentarzach, czy u was tak się robi, czy też sadzarka od razu i bez pierdzielenia się. Oj, to tak. Dobra, jeszcze zostało dwa przejazdy. O cholera. Jeszcze zostało dwa przejazdy, to ja już sobie to zrobię. I widzimy się na fajrancie. No, więc ja już jestem na fajrancie. Wszystko porobione. Tutaj mamy grządeczki zrobione. Tam jeszcze pod lasem zrobiłem na kukurydzę. To tak wujek chciał, tak robiłem. E, także co, ja wam serdecznie dziękuję za oglądnięcie tego vloga. Jeśli wam się spodobało, zostawcie oczywiście solidną łapeczkę, subika, e, bo lecimy teraz po trzy tysiące. Ostatnio właśnie wbiliśmy dwa i pół tysiąca. Także za to jeszcze wam nie dziękowałem na wizji, jedyne na społeczności. Także serdecznie dziękuję każdemu z osobna za taki sukces. E, no i co, niech to się pcha do przodu, niech to leci. E, na pewno nie zwalniamy tempa. E, także będziemy pomału kończyć i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Siemano.